Znalazłeś? Znalazłem. Teraz to ja pójdę.
Tak to się stało.
Jeszcze ostatecznych informacji, kto i jak wiele osób zginęło z pokładu prezydenckiego samolotu.
Ja nie. Podobno Reuter podał, że 86 osób. Ale
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze. Dla Jego zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła
Którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Część różańca trzecia radosna, zmartwychwstanie Pana Jezusa.
Za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego.
Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Witam Państwa jako ambasador Rzeczypospolitej Polskiej w Federacji Rosyjskiej. Chcę przekazać głos panu ministrowi Jackowi Sasinowi od Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Panie ministrze, proszę o głos.
Szanowni Państwo, przyjechaliśmy tutaj dzisiaj czcić ofiary zbrodni sowieckich w 70. rocznicę zbrodni katyńskiej. Miał być tutaj dzisiaj prezydent Rzeczypospolitej. Szanowni Państwo, niestety pana prezydenta nie ma z nami. Doszło do katastrofy lotniczej. W tej chwili trwa akcja ratunkowa, ale wszystko wskazuje, że ta katastrofa miała tragiczny przebieg i tragiczne skutki.
Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Kompania, chodź!
I Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, jako proboszcz tutejszej smoleńskiej katolickiej parafii chciałbym wszystkich powitać na tej mszy świętej, przedstawicieli Kancelarii Prezydenta, polskich parlamentarzystów, przedstawicieli Ambasady Rzeczpospolitej Polskiej w Moskwie, Konsulatu Generalnego i ataszatu wojskowego, także rodzin katyńskich i wszystkich pielgrzymów, którzy w ten dzisiejszy dzień przyszli tutaj, aby się modlić. Witam również i księży, którzy przyjechali z różnych...
Że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen. Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu,
a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, Wieku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty w swojej dobroci pomnażasz szeregi wierzącego w Ciebie ludu. Wejrzyj na Twoich wybranych, których odrodziłeś przez sakrament Chrztu Świętego i udziel im wiecznego szczęścia.
Gromadzimy się dzisiaj <clears throat> tutaj przede wszystkim, aby uczcić tą rocznicę mordu katyńskiego. Dzisiaj na pewno już nie myślimy o tych naszych rodakach, o tych, którzy oddali życie. Dzisiaj nasze umysły, nasze serca gdzieś biegną w inne miejsca, k innym ludziom. Ale my <clears throat> dzisiaj przychodzimy tutaj, aby się modlić za tych zamordowanych, naszych rodaków, którzy <clears throat> możliwie tak jak i my dzisiaj mówili, czym jest życie. Ale jesteśmy im wdzięczni, bo oni to swoje życie nam oddali. Oni <clears throat> nie stracili tego życia. Oni je przekazali nam, abyśmy mogli żyć w kraju suwerennym, wolnym i demokratycznym. W okresie <clears throat> w okresie Paschy, w okresie Zmartwychwstania Pańskiego, kiedy
Zanieśmy nasze modły do miłosiernego Ojca.
Módlmy się za wszystkich ochrzczonych, aby życiem świadczyli, że jedynie Chrystus dokonuje odnowy człowieka i świata. Ciebie prosimy.
Wiedziałam, że będzie słońce.
Ziemio smoleńska, kolejne ofiary spod znaku Orła Białego przekaż zmartwychwstałemu Chrystusowi. Dobry Boże, daj im wieczny pokój razem z ofiarami katyńskimi. Matko Bolesna Katyńska, utul wszystkich dzisiaj płaczących. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za narody będące na drodze rozwoju, aby cieszyły się wolnością polityczną, ekonomiczną i kulturalną. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za tych, którzy przyjęli chrzest na Wielkanoc, aby znaleźli pomoc na drodze poznania Chrystusa i Jego tajemnic. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszych zmarłych, zwłaszcza za tych, którzy dzisiaj zginęli, aby Pan przyjął ich cierpienia i dał im udział w swojej chwale. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszą wspólnotę eucharystyczną, abyśmy odnowieni przez sakrament przebaczenia żyli w przyjaźni z Chrystusem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże, Ty wzbudzasz w naszych sercach nadzieję nieśmiertelności. Przyjmij nasze modlitwy. Obdarz radością szczęścia wiecznego wszystkich tych, których poleciliśmy dzisiaj w naszych modlitwach i polecamy. I spraw, abyśmy usilnie starali się osiągnąć dobra wieczne przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Błogosławiony jest.
Bogorodzico, Dziewico, Dziewico,
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, owoc ziemi oraz pracy
usłysz nas, Matko Boża, usłysz nas, Ojców naszych świat.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, owoc ziemi pracy
Hojności błyska zorza, zbawienia bije dzwon.
Panie Jezusie, obmyj mnie, Panie, z mojej winy.
Zanieść przed Boga tron. Bogorodzico, Dziewico, Dziewico, usłysz nas, Matko Boża.
Panie nasz Boże, spraw, abyśmy zawsze składali Tobie dziękczynienie przez sprawowanie paschalnej ofiary. Niech nieustanne działanie łaski odkupienia stanie się dla nas źródłem wiecznej radości. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Myśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym czasie uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. On bowiem jest prawdziwym barankiem, który zgładził grzechy świata. On przez swoją śmierć zniweczył śmierć naszą i zmartwychwstając przywrócił nam życie. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając:
Święty, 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 Pan Bóg zastępów.
Się Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, Przebłogosławiona hostio żywa, której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa.
Chwileczkę.
Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy.